Wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest. W życiu jak w boksie.
Tego zawodnika dostaje Eryk, nie?
Tak. No to jeżeli tak, to kategoria 75 kg. Igor Porębski, Śląski Związek Bokserski. Narożnik czerwony, Patryk Milcarek, Ósemka Chojnice, narożnik niebieski. No troszeczkę nerwowe takie wejście i z jednej, i z drugiej strony. Myślę, kto wcześniej opanuje nerwy, tutaj będzie rozdawał karty. Koniec pierwszej nerwowej rundy, ale trener koordynator ze spokojem patrzył.
Warunki fizyczne na pewno po stronie Milcarka. Porębski troszeczkę spięty chyba za bardzo
Tak.
i to go blokuje. Jakie odczucia twoje tutaj?
Czekamy na dalszy bieg wydarzeń.
<laughs> Czekamy dalej. Cierpliwie. Okej, nie ma sprawy. No za głośno w narożniku niebieskim. Sędzia ringowy pan Sławomir Milcarek zdecydowanym ruchem odsyła trenera ósemki Chojnice od narożnika. Zresztą miałbym taką prośbę, ja po prostu chciałbym jeszcze porozmawiać z trenerem Dargiewiczem przed naszymi kamerami, ale pójdę go poszukać i
A tu jest.
bardzo bym cię prosił o tutaj dopilnowanie tego.
Okej. Dobra.
No.
Dalej czekamy? Ale jakiś grymas na twarzy, panie trenerze.
Spodziewałem się po tym pojedynku czegoś więcej.
Czegoś więcej, prawda? Ja mówię tu jednak chyba strona psychiczna troszeczkę. Być może...
No i ja też na to muszę patrzeć. Jeżeli ktoś na takiej imprezie spala się nerwowo, to tam się nie odblokuje, tam już będzie ugotowany.
Ale oczywiście, oczywiście tak.
I
Dokładnie. Tam parówę ma i nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
to przede wszystkim też biorę pod uwagę. Bo jeżeli w walce i Max Gibadło i Górniak wiedzieli, że to wygra jedzie, wytrzymał, wytrzymał. Zawodnicy mają mieć czytelne podstawy do rywalizacji.
Nie, ja uważam, jest to bardzo fajna sprawa, że stawiasz właśnie w ten sposób. Słuchajcie, jest was dwójka i wołujecie.
Tak. To wygra jedzie.
I oczywiście jest jasną sprawą, ty jesteś, popularnie mówiąc, czysty.
No.
Nie ma żadnego jakiegoś takiego kombinowania, nazwijmy to. I tutaj naprawdę jest fajna sprawa, a przy okazji u ciebie tutaj jest kolejny plus, że można tego zawodnika osądzić i wiesz, na co go być może stać już na Mistrzostwach Europy.
Tak.
Że on ma tą wolę, ma tą silniejszą psychikę i to jest taki malutki plusik, który decyduje o nieraz o wielkich sprawach. I tutaj to jest naprawdę bardzo ważne.
Koniec zawiedzionego finału.
Tak.
Myślę, że nie najważniejszą rzeczą dla ciebie jako dla szkoleniowca jest tutaj zwycięstwo któregoś z zawodników, bo to decydujące mają znaczenie sędziowie, tylko samą postawę zawodników.
Ja bym powiedział, tą postawą chyba pogrzebała sobie ta waga szansę. Bo to, co ja powiedziałem, masz gryźć matę i próbować na kolanach
I na kolanach chodzić
Chodź Zbyszek będzie 2 godziny grał.
zdecydowanie. Eryk Giermak pokazał, że po pierwszej rundzie miał przewagę. Na sekundę się nie zatrzymał, cały czas szedł.
i robił całe czasy swoje, dokładnie.
To samo walka, walka, Górniak, Mak, Gibadło. Max lekko odpuścił i odpadł.
Przeciwnik to wykorzystał. Trafiła się okazja i szansa, no to jedziemy i nie ma dyskusji potem.
I to samo Wyględacz miał bardzo niewygodnego przeciwnika. Cały czas chodził, cały czas szedł, szedł, próbował, próbował i wygrał bilet do
Właśnie to taka prawda. Patryk Milcarek, jednogłośne zwycięstwo na punkty. Na pewno Patryk jest szczęśliwy. Zbigniew Raubo mniej.
trochę mniej.
A przed nasze kamery zapraszam Nestora.
Czy może mnie pan puścić? Czy może mnie pan puścić?
Proszę bardzo, panie Ryszardzie.
Panie trenerze, dużo, dużo.
Gratuluję, ładnie pan mówi. Wie pan, że pan dobry, dobrze pan mówi. A kiedyś jąkałeś, a teraz tak.
Jak zwykle Ryszard Dargiewicz z wielkim humorem, z wielkim pucharem, panie trenerze.
Tak.
Tutaj tak, to jest za miejsce pierwsze.
To nie znaczy miejsce pierwsze. Za zasługi, za to, że 30 lat na każdym byłem turnieju Srebrna Łódka.
Bez
Bez przerw.
żadnej nieobecności.
Bez żadnej 30 pucha, 30 turniej, a 30 razy byłem z ekipą Białegostoku, gdzie odnosiliśmy bardzo duże sukcesy.
30 turniejów.
Nawet w tym roku to w finale mieliśmy 7 zawodników, 4 z Suwałk, Osiru i 3 z Krystalu Białystok.
No. Ale teraz tutaj rozmawialiśmy z trenerem, koordynatorem właśnie nad sprawą, która jest po stronie doświadczonych trenerów, czyli jak to się mówi, scalanie tego wszystkiego Kierowanie młodzieżą i wyłapanie tych młodych talentów w sensie trenerów. No Rysiu, zdradź nam, jak się to robi, no.
To jest, musi być, trenerzy młodzi to liczą tylko pieniążki, powiem tak szczerze, no ale pracujemy dla pieniędzy, tak w zasadzie niektórzy, a ci starsi trenerzy bardziej, jak to się mówi, są oddani dla boksu. Zaangażowanie tych trenerów starszych jest większe. Mniej może, więcej poświęca czasu na to. Natomiast muszę stwierdzić i powiedzieć, że młodych trenerów też jest wspaniały w Polsce. Ja myślę, że taka impreza jak w Łodzi, żeby odbywała się w każdym mieście wojewódzkim, to byliśmy potęgą w Polsce, w boksie. Bo zobacz, dziś zerknąć, startuje ponad 100 zawodników z 44 klubach. 17, do 17 miast wojewódzkich dać, żeby